W naszym studiu mamy gościa, pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego maja, w najbliższą niedzielę, wybory do Parlamentu Europejskiego. Troszeczkę na ten temat sobie dzisiaj porozmawiamy. Wszystko niestety wskazuje na to, że jak zwykle w wyborach do Parlamentu Euro- Europejskiego nie będzie zbyt wysoka frekwencja. Dlaczego powinniśmy chodzić, pójść i zagłosować na swoich przyszłych parlamentarzystów?
No właśnie, żeby chociaż mieć takie pełne prawo do tego, żeby powiedzieć, że zmarnowałem swój głos albo dobrze oddałem swój głos. Czyli po prostu po pewnym czasie ocenić jako wyborca, aktywny wyborca, ocenić swojego kandydata, na którego oddało się głos. To chyba jest podstawowa rzecz, bo oczywiście zawsze można oceniać, nie chodząc w ogóle na wybory, czy to europejskie, czy krajowe, czy samorządowe, zawsze można oceniać, bo takie mamy prawo, ale większe prawo będziemy mieli rzeczywiście wtedy, kiedy weźmiemy udział w wyborach, czynny udział w wyborach, oddamy, tak jak powiedziałem, głos na kandydata i po jakimś czasie będziemy rozliczać, co zrobił dobrze, czy starał się o sprawy polskie, starał się o sprawy w naszym wypadku regionu warmińsko-mazurskiego. No, większy tak, tak zwany bilet będziemy mieli do, do zabierania głosu. To po pierwsze, a po drugie, nie jest to aż tak często. Ja chcę przypomnieć, że teraz wybory do Parlamentu Europejskiego odbywają się raz na pięć lat. W tej chwili mieliśmy przerwę w ogóle w wyborach w kraju trzy lata. A ja sobie zdaję sprawę, że teraz to już będzie festiwal wyborów, bo dwudziestego piątego maja wybory do Europarlamentu, w listopadzie wybory samorządowe, najważniejsze na pewno dla e, mieszkańców e, małych ojczyzn. No i później mamy wybory prezydenckie i za rok wybory znowu do Parlamentu Krajowego. To może teraz już być przesyt, ale do dwudziestego piątego zostało pięć dni. Tak jak pan powiedział, ja bardzo mocno zachęcam, żeby po prostu pójść, żeby pokazać, że jednak trochę nas to interesuje, co się w tej Unii dzieje i co ci kandydaci, którzy ewentualnie znajdą się w tym Parlamencie Europejskim, mogą dla Polski zwojować. Niedużo nas tam jest, mówię o Polakach, reprezentantach.
No bo właśnie większość wyborców mówi, a co mnie interesuje jakiś tam parlament europejski?
Bruksela, Strasburg, po co mi?
Jak, jak, tak, jak, po, jak poczyta sobie, zobaczy, że Polacy mają tylko pięćdziesiąt jeden miejsc na ponad siedmiuset parlamentarzystów europejskich. Co my możemy zwojować? No właśnie, co my możemy zwojować?
siedemset sześćdziesiąt sześć osób zasiada w Parlamencie Europejskim.
Tak, siedem.
Co możemy zwojować? Wydaje mi się, że w pojedynkę nic nie zrobimy, tak jak w życiu. Człowiek jak jest singlem, niewiele może zwojować. Natomiast łącząc się do odpowiednich frakcji, tych frakcji, jeśli dobrze pamiętam, to jest siedem, liczących się cztery, to są poszczególne frakcje, które powstają z europosłów z poszczególnych krajów Unii Europejskiej. No i wtedy to zaczyna działać tak jak w parlamencie krajowym. Im większa frakcja, tym większe możliwości ewentualnie przeforsowania spraw korzystnych dla też również dla Polski. Ja bym chciał powiedzieć tak, że nawet jeśli to jest tylko pięćdziesiąt jeden osób, to trzeba po prostu przed tymi ludźmi stawiać mocne zadania dotyczące obrony praw Polski, integralności naszego kraju, równości w traktowaniu, jeśli chodzi o na przykład polskie rolnictwo, a tak dzisiaj nie jest, że trzeba stawiać sprawę bardzo mocno, jeśli chodzi o wydatki z Europejskiego Funduszu Społecznego na rodzinę i przede wszystkim na miejsca pracy tu w kraju, w Polsce, ale również i w całej Unii Europejskiej. Co prawda mamy swobodny przepływ towarów, usług i ludności i to jest wartość dodana, jeśli chodzi o Parlament Europejski, ale lepiej by było, żeby młodzi, zdolni Polacy zostawali w kraju i mieli pracę w kraju, niż szukać chleba poza granicami naszego kraju. Lepiej wolałbym, pewnie pan też, wyjeżdżać do atrakcyjnych krajów Unii Europejskiej na wypoczynek, a pracować na stałe i dobrze zarabiać w Polsce. Czy to się da zrobić? Oczywiście, że pięćdziesiąt jeden osób tego nie załatwi, ale pamię- pamiętajmy, że takich krajów o średnim, że tak powiem, średniej zamożności w Unii Europejskiej <clears throat> i mniejszej zamożności niż stara Unia jest zdecydowanie więcej, więc tutaj trzeba by było szukać takiego porozumienia, mądrego porozumienia, żeby e, mocni na dzisiaj w Unii Europejskiej e, częściej słuchali e, tych słabszych i e, zauważali problemy, które w tych krajach są. Myślę, że to stać jest, na to stać jest polskich eurodeputowanych, żeby po prostu Polska swoje miejsce na arenie Unii Europejskiej miała zdecydowanie mocniejsze. Nie tylko chwalono nas za, powiedzmy, ustępliwość, grzeczność, ale również pochwalono, że twardo walczymy na przykład o takie same prawa jak wielcy tej Unii, czyli na przykład Włosi, Niemcy, Francuzi, Anglicy. Oni potrafią w sposób bardziej zdecydowany bronić na przykład swojego rynku pracy. Nie obawiali się dać pomoc publiczną w ratowaniu na przykład przemysłu motoryzacyjnego, kiedy był kryzys. U nas jednak Ta uległość i bojaźń, że pomoc publiczna nie może być kierowana do państwowych zakładów, spowodowała, że na przykład, ale to już głębsza polityka i nie chcę się na ten temat rozwodzić, na przykład upadło kilka stoczni w Polsce, a można było zaradzić temu i można było pomóc. No to jest, ktoś może, kto słucha w tej chwili, powie, że mówię na bazie bardzo ogólnej. Z tej bazy bardzo ogólnej wynika kilka wniosków, no, które po prostu będą na pewno polscy parlamentarzyści próbowali realizować. <clears throat> Więc konkludując, mogę powiedzieć tak. Równiejsze prawa dla wszystkich, również dla nieco słabszych krajów, nieco mniejszych. Większe pieniądze na Europejski Fundusz Społeczny, a więc na rodzinę, na miejsca pracy, a więc na człowieka skierowane pieniądze. No i polska wieś, polskie rolnictwo musi być traktowana na równi ze wszystkimi krajami Unii Europejskiej. Myślę tu o dopłatach rolniczych.
Bardzo dużo parlamentarzystów obecnych z Sejmu Polskiego i, no i, i Senatu startuje w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Między innymi również pan startuje. Dlaczego chce pan zamienić?
Tak, to prawda. To znaczy, no trzeba tu być uczciwym w stosunku do wyborców. Jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, a więc mam też e, przede wszystkim, nie też, tylko przede wszystkim mam też obowiązki do e, wypełnienia i te obowiązki wypełniam. E, Moja aktywność polityczna musi polegać również na tym, że e, jeśli są wybory i jeżeli jest, powiedzmy, prośba czy też sugestia, że powinniśmy być aktywni, no to tak powinno być. Dlatego też jest to moje miejsce na liście Prawa i Sprawiedliwości. Nie dlatego, że mi się polski parlament nie podoba, to od razu chcę tutaj Państwu wyjaśnić, ale i Panu, ale po prostu to jest na dzisiaj moja praca. Ja po prostu ją w taki sposób realizuję, jak polityk powinien realizować. A jakie będą efekty tego kandydowania, no to zależy przede wszystkim od wyborców. Każdy wynik, każdy głos oddany na kandydata, niezależnie od miejsca, no po prostu w ostateczności będzie się przeliczał na wynik w całym kraju. Więc ta aktywność po prostu jest moim też obowiązkiem, tak jak powiedziałem, na dzisiaj to jest moja praca.
No tak, a nie obawia się pan, że mogą Ostródzianie, wszyscy ci, którzy głosowali na pana do wyborów w Sejmu Polskiego, mogą mieć panu za złe, że pan ucieka?
No,
Wiadomo, że to każdy by chciał mieć tutaj swojego w parlamencie polskim, aby dbał o jego sprawy i walczył.
mam nadzieję, mam nadzieję, że mieszkańcy Ostródy nie mają mi tego za złe i zrozumieją dlaczego.
To kto z Ostródy będzie startował w wyborach parlamentarnych do Polskiej?
A tego nie wiem, to dopiero mamy za półtora roku, więc panie redaktorze, to jeszcze mamy dużo, dużo czasu. Pan tutaj sprawę, sprawę prawie już przesądził.
Ja mówię, no poczekajmy do dwudziestego piątego.
No to wolę dmuchać na zimne.
Poczekajmy do dwudziestego piątego, zobaczymy, jakie będą e, wyniki. Wiadoma rzecz, że jedynka jest zawsze preferowana mm, przez wyborców, ale każdy wynik uszanuję, bo powtarzam, no, dzisiaj jest to moje miejsce pracy, tak ją wykonuję najlepiej jak potrafię. Zobaczymy, co będzie po dwudziestym piątym.
Przygotowując się do pracy ewentualnej w Parlamencie Europejskim, na pewno pan już tam poczytał i wie, co by pan chciał tam robić i jakie plany.
Przede wszystkim, jeżeli, jeżeli bym się w ogóle dostał do Europarlamentu, chciałbym bardziej wyraźniej podkreślać rolę regionów. Mamy ponad trzysta sześćdziesiąt regionów w Unii Europejskiej. Na samym końcu jest region, praktycznie na samym końcu jest nasz region, chyba dwa bułgarskie, jeden rumuński tylko są za nami, region warmińsko-mazurski. Oczywiście, powtarzam, w pojedynkę nic się nie da zrobić, ale takich regionów jest bardzo dużo, bo jest w sumie ponad trzysta sześćdziesiąt regionów, a tych najbiedniejszych w ogonie mnóstwo i trzeba by było trochę skierować oczy, rozum, ale również czyny na te biedniejsze regiony, bo jeżeli mówimy o wyrównywaniu szans, no to róbmy to. Róbmy to w kraju własnym i róbmy to w Unii Europejskiej i na pewno na to będę chciał mocno zwrócić uwagę. I drugi ważny cel, większe środki przeznaczone na ludzi, czyli na człowieka, na szukanie możliwości stwarzania miejsc pracy w kraju, ale również w całej Unii Europejskiej. To były ewentualnie moje priorytety.
To zostawmy Parlament Europejski na chwileczkę.
No to zostawmy.
Zostawmy na, na sekundkę.
Na koniec ewentualnie zaprosimy jeszcze wyborców.
Tak, do wyboru oczywiście, że zaprosimy. Sport! Sokół jest prawie mistrzem trzeciej ligi.
No wygląda na to, że chyba się już nieszczęście nie stanie.
No i brakuje nam kropki nad i w piątek.
Mamy siedem punktów, tak, jeśli dobrze pamiętam, przewagi nad drugim zespołem.
Tak.
Dzisiaj rozmawiamy, we wtorek dwudziestego jest yy, puchar.
Z Barkasem Tolkmicko, osiemnastej.
Tak jest, Tolkmicko przyjeżdża.
Zmęczyć nas <laughs> przed piątkiem.
W piąt, w piątek to będzie taki festiwal, piątek będzie motor.
Piątek. Mhm.
Co prawda daleko z tyłu, ale tam gra chyba pięciu czy sześciu chłopaków, którzy kiedyś grali w Ostródzie. <clears throat> Na pewno będą chcieli się dobrze pokazać. Pewnie mecz łatwy nie będzie, bo to wiadomo rzecz, to też prawie takie lokalne prawie że derby. No. Co prawda inny powiat, ale lokalne prawie derby, jeszcze z połową zawodników z byłego Sokoła. No, rozmawiamy od czasu do czasu o naszych piłkarzach, ja się bardzo cieszę.
Sponsorom pewnie zaczyna pomału boleć głowa i działaczom, kibicom na pewno nie, no bo jeżeli tak się stanie, no ale pamiętajmy, że są jeszcze baraże, no to wtedy trochę trzeba będzie finansowo wzmocnić ten klub. W każdym bądź razie robią dobre wrażenie, robią dobrą grę, kibiców przychodzi coraz więcej i niech tak trzymają. Jak pan już tak zaczął, wczoraj miałem możliwość porozmawiania, jak mogę poplotkować, z dziadkiem Pawła Dawidowicza. No był dumny, znamy się od wielu, wielu lat i mówi, że to dzisiaj właśnie, dwudziestego, wczoraj wyleciał i dzisiaj dwudziestego ma być podpisana umowa w Portugalii z Benficą. Więc no, dla niego wydarzenie było, mówi, niesamowite i przeżywał to bardzo mocno. Dlaczego o tym mówię? No, wiemy wszyscy, że ci, co się trochę sportem interesują, że Paweł pochodzi z Ostródy, pierwsze kroki stawiał w Sokole, więc jeśli ta umowa dojdzie do skutku, a wszystko wskazuje na to, że dojdzie do skutku, to i nasz Sokół może trochę kasy z tego też dostać, co by było niesamowitą pomocą, jeśli byśmy mieli grać w drugiej lidze. Myślę, że tak optymistycznie by trzeba było do tego podchodzić.
Dokładnie, miejmy nadzieję, że tak będzie. Dziękuję panu bardzo. No właśnie, jeszcze teraz zaprośmy na dwudziestego piątego na niedzielę.
Tak, jeśli można, to oczywiście za pośrednictwem Radia Mazury wszystkich radiosłuchaczy, mieszkańców Ostródy, powiatu ostródzkiego i tych, którzy nas słuchają, nie siedźmy w domu, znajdźmy te piętnaście minut czasu na to, żeby pójść do lokalu wyborczego, oddajcie Państwo głos. Jest spora plejada kandydatów, wybierzcie tego, na którego, do którego będziecie mieli największe zaufanie.
Dziękuję bardzo za wizytę. Moim państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, jeszcze poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Może już w poniedziałek się okazać, że parlamentarzysta europejski. Dziękuję.
Nie będę tego komentował. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Dziękuję bardzo.